Siema, powiem wam tak, nie? Jadę przejechać się nówką MT-07. Jak to, Yamahę dostać i na koło nie wyrwać? Trochę nalotu ma, ale to jest po prostu prosto z salonu sprzęt, motocykl. Enduro to ma największa pasja, inaczej żyć nie umiem. 700. Ale rwie na to koło przy ruszaniu, trzeba uważać. Proszę, jadę do szkoły nauki jazdy Krzysztof Jabłoński w Inowrocławiu. Tymczasem. Siema, no jestem. MT-07, nowe, z salonu, z lekkim nalotem. Maszyna, potwór. Pierwsze odpalenie. Zegary. Yamaha. O, kolorowy wyświetlacz. Luz jest NK. Start. Odpaliła. Motocykl niech się trochę nagrzeje i jazda na miasto. Tymczasem. No, ja jestem gotowy na jazdę. Stopa, jedynka. 2800 ma najechane, to jest <laughs> prawie nic. Hamulce to samo. O, kierunki. Muszę uważać, bo tu karawan przede mną jedzie, żeby mnie zaraz nie zabrał. Siema. Trochę głupie jest ta zmiana tutaj, w ogóle włącznik kierunkowskazu. Nie za bardzo wiem, jak go wyłączyć. Aha, dwa razy tu wcisnąć, okej.
Dwa razy muszę nadusić ten guzik. Czyli go się nie wciska. No może i wciska. Nie umiem tego tutaj wytłumaczyć teraz. Pierwszy raz mam do czynienia z takim wyłącznikiem. Hamulce naprawdę bardzo dobre ma. Wskaźnik biegów. Temperatura 71, no to jeszcze się nie zdążył nagrzać. Ale rwie na to koło przy ruszaniu, trzeba uważać. Zbiera się niesamowicie, muszę wam powiedzieć. Skrzynia też pięknie chodzi. Taki motocykl od nowego sobie kupić, to jest rewela. O, kasku nie zapiąłem. Niedobrze. <laughs> Po prostu pod wrażeniem jestem, <laughs> że mogłem się przejechać. O, deszcz zaczyna padać. Trzeba dotrzeć Krzychowi ten motocykl. No i na gumę go nie dam. Za mocno zaczęło padać. Przy odpuszczaniu gazu nie nurkuje. Elastyczny jest bardzo. Ale przy starcie z jedynki, no, <laughs> można się wystraszyć.
No i cichy, przede wszystkim cichy. Nie lubię głośnych motocykli. Tylko to jest minus. To jest minus, auta was nie słyszą. Jak jest cichy. Nieraz po prostu, jak jeździłem SV-ką, ona też była bardzo cicha. Po prostu auta mnie nie słyszały, ja się pojawiałem nagle. I to jest jedyny minus. No szkoda, no pogoda nie dopisała, no. O, lampa taki, kurde, powiem wam, no trochę się zmieniło. Zegar oczywiście na dobre. Lampa, nie wiem, chyba w tamtych poprzednikach była lepsza. O, wydeszek jaki malutki. Ale przed nim wielka pucha, katalizator i te wszystkie inne bajery. Kurde, taki jest kompaktowy bardzo. Super. Lampa z tyłu elegancka. Crashpady. Zmiana świateł. Soczewki. Sonda lambda. Emisja spalin. Powiem wam, no taki zgrabny mały motocykl, nie? Malowanie w macie. Także zapraszam do jazdy u Krzysztofa na kursie. No szkoda, że popadało, no. Chyba że będę szukał jakiejś miejscówki, żeby sucho było i żeby na koło wyrwać. No dobra, słuchajcie, to trzymajcie się, powiem wam, super sprzęt. Nie muszę wcale szybko nim jechać i próbować zakrętów, żeby wiedzieć, że to jest po prostu maszyna do pokonywania zakrętów i do szybkiej, płynnej jazdy.
No ale trzeba uważać. Trzeba uważać. O, a stopy. <laughs> Nie odpuściłem i w automacie zgasł. O, już cały mokry jestem. O, ABS-y działają na mokrym. Kurde. Nie zblokowało mi koła. Przed nim nie próbuję nawet blokować. Ale tylny mogłem sobie pozwolić. O, zachowawczo. Świeży deszcz jest bardzo niebezpieczny, powiem wam. On się miesza z tym brudem i nie ma co świrować. Przy takiej nawierzchni ciężko jest zahamować. No wiadomo, jak już tak popada z parę godzin, wszystkie brudy zejdą i mamy wodę, no to opony sobie dają radę. No ale jutro przyjadę i jutro na kole spróbujemy. To nara, hejos!
Enduro to ma największa pasja, inaczej żyć nie umiem.